Special items. Special items you pick up during your journey can be equipped onto your item bar. To do this, navigate to these special items can be highly effective. Okej. Okej, co ja dostałem? Firepot. O. To chyba o to chodzi. Chyba ta. Chyba dokładnie dlatego mi dali ten item. Coś tam się dobija. O, wykuje. O nie, dziadu z kijem. Dobra, ale jego animacje są chyba takie zesztywniałe, tak drewniane. Tak jak animacje mojej postaci są piękne. Tego bossa, z którym się przed chwilą biłem, jeszcze kurwa lepsze. Jego... No kurwa, tułów mu chodził. Tu kurwa, no nie. Kolejna broń? Bo jak tu się dużo broni dostaje. Another one hand... Dobra, może po prostu dają... Teraz jestem w momencie takiego tutorialu, gdzie po prostu dają mi każdy typ broni. A ja tak naprawdę mam już każdy typ broni z tego. Z preorderu. To może też dlatego być. Dobra, czy są iframesy? Jeśli mnie ktoś tu potrzebuje. Nie sprawdzę. O. O. Bronie tu. 4 Mercury Essence. Uuu, to fajne. Daj mi endurance.
Sword Counter. A, faktycznie jest kontra. Faktycznie jest w cholerę późno. Szarku, miałeś rację. Sword Master. Sword Savant. Savant. Combo Genis Clash. Raczej pod to chcę. O. No mordo, co ci się dzieje? Help him up. Wugang. Ja jestem Wuchang, to jest Wugang. On mnie zaatakuje?
ありゃちょっと息抜きに出かけただけでこんなべっぴん。
<laughs>
俺は五行ってもんだ。全員の連中め。
Chłopcy już. He was hitting on me. Co to jest? What the fuck? Ale mi combo wbiło! Wow! Nie byłem w stanie zareagować na nic. Dobrze, że poszedłem do tego shrine'a. Kurwa, nie odzywa się nic, ale żeby napisać wykrzyknik dead, to pierwsza. <laughs> Mam plan. Puf, puf, puf. Chuja. Dobra, udało się. Jezus, jaki irytujący przeciwnik. On ma bardzo małe openery. Dosłownie, trochę jak trochę daje vibe Mimika. Bo w sumie jest to waza, którą się rozpierdala, tylko to powinno się aktywować w momencie, kiedy chcesz rozwalić tą wazę, a nie po prostu.
ガキの一人が逃げてったか。小さい方は俺が頭をちょん切ってやった。
頭もないのに人形を抱きかかえって。
どうかお許しを。お腹俺が腹の中。
O kurwa. O chuj, o chuj. Tam się wjebał kozi róg. Opcie. Kurwa, te bułeczki leczą w chuj mało. W sumie z jednej strony dobrze, że leczą w chuj mało, bo tak to by się ich miało cały czas pełny ekwipunek i ten. Kurwa, nie ten przycisk. Liu NK. Ale też dziwne, jak masz tego. To u mnie Messenger, jak coś. Dziwne, że tu jest dash, który faktycznie jest po prostu dashem, a nie action rollem. Zmuszają mnie, żebym poszedł do KFC. To troszkę toksyczne. Tylko troszkę. Uhu. Chłopco łańcuchy ma Sylas. O. You have fallen. Jej. Się kurwa wgryzł we mnie. Nie spodziewałem się, że on tak lubi gryźć. No.
Oj. No, really? Daj mi króliczka zjedz. To jest to, to mogę sobie jednego zagrować. No, chodź tu. A jednak dwóch poszło. Chodź, chodź, chodź. No kurwa. O, teraz dostał. Nie gryź mnie znowu. Chuju. Nie, ugryzł mnie, ugryzł mnie. No ugryzł mnie znowu. Jebać ich. Nie lubię tych przeciwników. A ta gra miała być łatwa. Boss był kurwa prostszy od losowego enemy. Czekaj, bo myślę, że ten tam dodam. O. Tak, jest dobrze. Łe, łe, łe! Ciebie tu nie było! Who the fuck are you? Łe! Co ty tu robisz? To się zrespiło z moich duszy. Oj, misklik. To jestem kurwa ja. Ale ja strzelać nie mogę. Au. No, zaraz się wyjebie od samego siebie. A, madness.
Inner Demon, Madness while killing humanoid or dying both increase your madness, while killing feathered beings reduces it. Maddening increase. Increases your madness when used. You should perish while maximum madness. A powerful demon will manifest where you fell. Only by defeating this demon you will be able to reclaim your lost red mercury. The demon will attack anything that attacks it, not just you. However, if you defeated your madness is zero and all your red mercury will be lost. Okej. Czyli nie mogę umrzeć, bo inaczej kurwa. Teraz to ja pierdolę, teraz to ja idę odzyskać swoje <laughs> dusze, w sensie swoje HP i swoje potki, bo inaczej zdechnę i będzie bardzo źle. A ty w ogóle... Bo często tego typu postaci mają jakiś sklep.
全員の連中ね。
Nie, nie masz żadnego sklepu. To useless jesteś, chłopie. Ale kurwa się przestraszyłem troszkę tego demona madnessu. Oj, oj, oj. Nie, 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 nie. Nie ten atak. Nie, nie, nie. Chyba ich. O, Purple Camellia. Tam kwiotka. A, właśnie, Julka, jesteś? Zgadnij, czego znowu zapomniałem z pracy.